Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. No potężna informacja, dosłownie sprzed, no już powiedzmy godzinki. Marcin Różalski wystąpi na sobotniej gali KSW. Tego chyba nikt się <laughs> nie spodziewał. Jest oczywiście film też w internecie, gdzie menadżer Marcina informuje go o takim pomyśle i jakby dając mu dosłownie kilka sekund na zastanowienie się nad tym. Nie sądzę, żeby Marcin uczestniczył w takich ustawkach, więc śmiem twierdzić, że jest to takie działanie na ostatnią chwilę. Ktoś złośliwy może powiedzieć, że to pewien rodzaj desperacji KSW. Ja na to patrzę troszeczkę inaczej. Kilka tygodni temu nagrywałem taki materiał, gdzie mówiłem troszeczkę o tym, skąd się wziął ten kryzys KSW i gdzie widzę to, co powinno zostać zrobione, żeby z tego kryzysu się wydostać, i przede wszystkim skupiłem się na Macieju Kawulskim, który ewidentnie gdzieś od jakiegoś czasu już w tym KSW tak naprawdę nie uczestniczy, gdzieś tam jest tylko duchem, ma oczywiście swoje udziały, sam zresztą powiedział o tym ostatnio w jednym z programów. To, co ja mocno polecałem, to to, żeby przy tej gali, która jest na koniec roku, gdzie KSW jest w kryzysie, żeby właśnie to Maciej Kawulski się zaangażował, bo KSW bez niego bardzo dużo traciło. Maciej występuje w programach, wiem, że on też robi zwiastuny, ma nowe pomysły na to, zaangażował się po prostu przy tej gali i to jego pomysłem też było to, żeby tutaj ściągnąć Marcina na sobotę. Pojawił się oczywiście ostatnio ten freak fight. Nie ma tak naprawdę chyba Martina Lewandowskiego, przynajmniej ja nie widziałem żadnych wywiadów, być może coś się w tej kwestii zmieniło, możecie mi to napisać, ale tego po prostu brakowało. No to często tak jest, że kiedy Maciej Kawulski gdzieś traktował to KSW jak swoje dziecko, gdzieś jako taki biznes, któremu też poświęca dużo serca i uwagi, no to wszystko wtedy idzie zazwyczaj dobrze. Natomiast w momencie, kiedy już jest, no brzydko to zabrzmi, ale no trzeba powiedzieć, że to jest jednak odcinanie kuponów, bo cały czas te udziały miał, ale to już wyglądało zupełnie inaczej. Macieja praktycznie przy tych kwestiach takich promocyjnych, widocznych dla nas. Być może gdzieś tam z tyłu było, ale w takich widocznych dla nas tego po prostu nie było i KSW na tym traciło, bo Maciej Kawulski ciekawe rzeczy potrafi powiedzieć, ma ciekawe spostrzeżenia, kiedy angażuje się też w choćby właśnie filmy, zwiastuny, to wszystko wygląda po prostu lepiej i tego ducha KSW bez wątpienia ostatnio zabrakło. Marcin Różalski miał kilka sekund na podjęcie decyzji. Nie wiemy oczywiście, kto będzie rywalem, choć z tego co wiem, to ten rywal już jest klepnięty i jak najbardziej chce walczyć z Marcinem, więc tutaj nie powinno być żadnego problemu. Tak naprawdę tam z tego co mówił Artur Ostaszewski, to tylko Canal Plus musi jeszcze zatwierdzić oczywiście tutaj Marcina, ale z tym nie będzie żadnego problemu, no bo Canal Plus też chce żeby KSW wróciło do tych swoich najlepszych lat. Nie sądzę, żeby były tam jakieś tarcia, no ale bez wątpienia presja ze strony Canal Plus jest, no i KSW też musi się tutaj dostosować do tego, żeby te wyniki jednak były zadowalające dla wszystkich stron. Ja osobiście patrzę na to dobrze. No ja niezmiernie mam dużą sympatię do Marcina Różalskiego. Oczywiście będą tacy, którym nie będzie się ten pomysł podobał, powiedzą, że Marcin już jest stary, nie będzie przygotowany. Raczej Marcin zawsze w jako takiej formie stara się być. Rywal też na pewno to nie będzie rywal jakaś czołówka wagi ciężkiej, tylko rywal, podejrzewam, że gdzieś być może podobny wiekowo, a być może będzie to ten rywal, z którym ostatnio były jakieś tam delikatne niejasności, być może Parobiec, który kilka razy już krążył przy KSW, ale nie mógł tam wylądować. Oczywiście chłopaki są, z tego co mi wiadomo, już pogodzeni, wyjaśniła się sytuacja. Natomiast mimo wszystko taka walka, nie wiem, czy Marcin by się na taki pojedynek zgodził, ale bez wątpienia no, tego typu pojedynek tutaj wciąż mógłby być całkiem przyzwoity i mogliby nam dać całkiem niezłą młóckę. Na pewno sam występ Marcina Różalskiego, samo jego pojawienie się już na sobotniej gali, uważam, że zyska marketingowo ta walka. Uważam, że promocyjnie więcej zamieszania zrobi ten nagły powrót Marcina Różalskiego niż ta walka freakowa, która, nie oszukujmy się, mimo szacunku dla tych uczestników, nie za bardzo nam się oczywiście to zestawienie podoba, bo jeżeli już freak fight, to można bazować na takich postaciach, ale to powinno być zdecydowanie ciekawsze dla kibiców. Także no ciekaw sam jestem, jak ta gala pójdzie, jakie będą wyniki oglądalności, czy faktycznie jaki będzie też dalszy kierunek, bo też nie wiemy, jak do końca wyglądają negocjacje, bo to, że kontrakt między Canal Plus a KSW jest podpisany, nawet i byłby podpisany na 10 lat w przód, no to pamiętajcie, że w takich kontraktach mogą i jedna, i druga strona może sobie różne bezpieczniki zainstalować, typu takie, że oczywiście umowa jest na 10 lat, ale wynik musi przekraczać jakąś konkretną liczbę, muszą być jakieś konkretne wyniki, bo jeżeli nie, no to też można takie umowy zerwać czy wypowiedzieć. Także no to są akurat ściśle strzeżone rzeczy, o nich się tutaj publicznie na pewno nie dowiemy, wycieków też akurat przy tak poważnych graczach jest bardzo mało, także tutaj no niewątpliwie, oczywiście KSW szczególnie ze strony Martina, no to zawsze było <clears throat> takie tłumaczenie takich sytuacji z góry, że my tu jesteśmy KSW, nikt tam nic nie zarzuci, no i oczywiście nie narzuci, ale partner telewizyjny potężny, jakim jest Canal Plus, ma bardzo dużo do powiedzenia w tej kwestii i też ma swoje oczekiwania. I nie oszukujmy się, KSW nie jest w sytuacji, w której może sobie wybierać z licznych telewizji, które będą się rzucać na to, kto będzie pokazywał Canal Plus, kto będzie pokazywał galę KSW, więc tutaj Canal Plus jest tym największym z możliwych graczy, na których aktualnie może KSW liczyć, więc dla nich oczywiście podpisanie takiej umowy było znakomitym posunięciem po tym, jak rozpadła się ta współpraca z Viaplay. No więc czekamy. Ja osobiście z wielką przyjemnością galę KSW sobotnią obejrzę. Oczywiście dla mnie tym brakującym ogniwem jest brak tej walki, na którą czekałem, brak Piotrka Kuberskiego, bo też mówiłem już wielokrotnie w ostatnich tygodniach, miesiącach, że Kuberski jest zawodnikiem, którego oglądam najchętniej. No ale niestety, no, wiele rzeczy wokół KSW się dziwnych, nieciekawych działo w różnej materii, no i niestety to wszystko spowodowało spore problemy. Nie jest oczywiście też tak źle, jak wieszczą niektórzy, którzy wieszczą upadek KSW praktycznie od jego powstania, to podobnie jak z frikami, no ale sytuacja nie jest kolorowa i fantastyczna, no i jakby nie zakłamywali rzeczywistości, no to na pewno tak nie jest. Stąd też różne ruchy, ale akurat ten mi się bardzo podoba i mam nadzieję, że tutaj będzie to wyglądać tak dalej w najbliższym czasie, że Maciej Kawulski nie tylko przy tej gali, ale też przy kolejnych będzie tutaj <laughs> bardziej zaangażowany. No ale tak to w życiu bywa, nie możemy mieć do niego zbytnio pretensji, no bo też pasję swoją odnalazł gdzie indziej. Swoją drogą chciałbym w niedługim czasie zobaczyć nową produkcję Macieja Kawulskiego i na pewno usłyszycie ode mnie, jak ja ją oceniam, no bo na razie słyszę wspaniałe tutaj głosy zachwytu, no ale jednak są to osoby, które gdzieś tam z Martinem sympatyzują, więc jednak wolałbym sam sobie to obejrzeć i ocenić. No cóż, napiszcie mi, co wy o tym sądzicie i czy taki nagłe ogłoszenie występu Różala. Dużo się o tym mówi, bo wszystkie media eksplodowały w momencie, kiedy ta informacja do mnie dotarła tempem błyskawicy. Gdzieś na Facebooku mi ten filmik wyskoczył, wpisałem w Google, praktycznie każdy większy serwis już o tym mówił, także większe zamieszanie niż przy tym friku przy powrocie Marcina. Marcin wciąż ma magnes, więc myślę, że to powinno dobrze zadziałać. Jestem ciekaw, jakie jest wasze zdanie, czy pesymistyczne, czy uznajecie to za jakiś akt desperacji, czy jednak też macie zdanie takie podobne jak ja, że fajnie będzie Marcina tutaj zobaczyć. To tyle ode mnie, trzymajcie się, heja.